Baronski, kanał OnlyGames kropka p l, witajcie w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj krótki vlog z trasy tak naprawdę, bo chciałem się szybko odnieść do tego, co się ostatnio pojawiło, a mianowicie doczekaliśmy się wreszcie pełnego trailera Grand Theft Auto sześć. Oczywiście jest to jeden z najbardziej wyczekiwanych tytułów pewnie najbliższych lat tak naprawdę, który według wielu osób zdefiniuje bieżącą generację chociażby konsol, czy też bieżącą generację sprzętów. Rockstar nie ma oczywiście szczęścia do tego typu rzeczy, bo trailer wyciekł na kilkanaście godzin przed tym, jak Rockstar miał go finalnie zaprezentować. Bodajże mieli go zaprezentować we wtorek o godzinie piętnastej, natomiast już wcześniej trailer znalazł się w sieci, no i wtedy już firma nie chciała specjalnie przeciągać, wypuściła po prostu swój oficjalny trailer wcześniej niż to miała pierwotnie zrobić. Natomiast zobaczyliśmy wreszcie pierwsze ujęcia takie faktyczne, to co chcie, chcą nam pokazać twórcy, no bo przypominam też, że wcześniej gdzieś tam kilka miesięcy temu już pojawiły się wycieki właśnie z najnowszego G T A sześć, które jest szykowane. Oczywiście nie było to po myśli zarówno twórców, jak i wydawcy, natomiast pojawiły się tego typu materiały w sieci. Tym razem dostaliśmy wreszcie oficjalny trailer, no i oczywiście oglądacie go gdzieś tam sobie z boku cały czas w tle. Ja się krótko do niego odniosę, no i też porozmawiamy sobie chwilę o tym, co myślę, że jest najbardziej szokującą w sumie informacją, chociaż z drugiej strony, jeśli ktoś śledzi do tej pory dokonania firmy, no to pewnie niespecjalnie, ale pojawiła się informacja mówiąca o tym, że gra ukaże się na początek jako time exclusive dla konsol, czyli będzie ona wypuszczona najpierw na PlayStation pięć oraz Xboxa Series X, natomiast niestety, ale posiadacze P C-ów będą musieli poczekać. Nie wiadomo tak naprawdę ile na chwilę obecną, ale mówi się, że przynajmniej z rok. Zobaczymy, jak to finalnie będzie. No ale na początek może odnieśmy się do tego, co widzimy na ekranie, czyli ujęcia, które tutaj Rockstar nam zaprezentował. No przede wszystkim widać główną bohaterkę, jak się wydaje, czyli, czyli tym razem będziemy mieli do czynienia z żeńskim, z żeńskim bohaterem, można powiedzieć, i w sumie fajnie, ja czekałem na coś takiego w tej serii. Natomiast wydaje się, że całość będzie trochę przypominała taki duet Bonnie i Clyde, znany oczywiście z filmów. Wszystko oczywiście rozegra się w Vice City, które, do którego wrócimy po wielu, wielu latach, a które tak z utęsknieniem wspominamy jeszcze z epoki chociażby PlayStation dwa czy pierwszego Xboxa. Natomiast tym razem będzie to Vice City, które w sumie wzorowane jest oczywiście na Miami. Będzie, będzie tym razem jakby na modłę współczesną, czyli raczej to będą współczesne czasy, a nie tak jak w tym przeszłym tytule jeszcze tam z dwa tysiące któregoś roku, już nie pamiętam dokładnie, ale bodajże drugiego, trzeciego, wtedy przecież wracaliśmy do lat osiemdziesiątych w Miami, natomiast tym razem będzie to bardziej współczesność, jak się tutaj wydaje. No ale te ujęcia, które tutaj widzimy, no przede wszystkim dostarczają bardzo dobrą oprawę graficzną. Tutaj ewidentnie widać, że twórcy starają się wycisnąć wszystko, co się da z bieżącej generacji platform i wiele, wielu komentatorów mówi już o tym, że będzie to tytuł, tytuł definiujący właściwie to, co można zrobić na PlayStation pięć czy Xboxie Series X. Nawet już się pojawiły komentarze takie, że te konsole nie będą w stanie absolutnie pociągnąć tego tytułu w sześćdziesięciu klatkach na sekundę i raczej się możemy spodziewać trzydziestu F P S ów. No zobaczymy, ja jeszcze nie, nie stawiałbym wszystkiego na jedną kartę, że raczej tak będzie.
Ale wydaje się, że zwłaszcza modele bohaterów no na chwilę obecną, na chwilę obecną jakby są posunięte do takiego stopnia, że naprawdę pokazują nową jakość. I to też, co mi się podoba, to zwłaszcza takie ujęcia pojedyncze, które mamy tutaj migawki, gdzie mamy pokazane na przykład plaże, tam dziesiątki czy też setki plażowiczów i zwróćcie uwagę na to, że wszystkie te postacie są inne, to znaczy nie są to jakieś klony e, kilku modeli przygotowane po prostu i sklonowane, tylko mamy zupełnie odmiennych tych wszystkich N P C-ów, no i to na pewno wypada docenić. No niektóre ujęcia też, niektórzy fani zaczęli się zastanawiać, czy to są faktycznie ujęcia z gry, czy też być może filmiki przygotowane przez twórców, prerenderowane, bo niektóre takie ujęcia, zwłaszcza jak na przykład nasi bohaterowie gdzieś tam przedzierają się przez sklep, no aż wyglądają zbyt dobrze, żeby to faktycznie miało, jakby tak miała wyglądać rozgrywka. No zobaczymy, natomiast ja trochę żałuję, że nie zobaczyliśmy też, jak tutaj wygląda jakakolwiek strzelanina, no bo zwróćcie uwagę, że co jakiś czas pojawiają się ujęcia takie, że ktoś tam wparowuje na przykład do sklepu albo gdzieś tam robi napad, natomiast nie mamy pokazanego zupełnie modelu strzelania, a o to szczerze mówiąc ja na przykład osobiście najbardziej bym się obawiał, no bo muszę wam powiedzieć, że jeśli miałbym się do czegoś przyczepić w poprzednich odsłonach G T A, chociażby w czwórce i w piątce, no to ja szczerze mówiąc czepiałbym się trochę właśnie strzelania, no bo było ono oczywiście ok, poprawne, natomiast absolutnie nie był to model strzelania, który na przykład, nie wiem, definiował nam gatunek albo przesuwał gatunek do przodu. Bardziej to było coś takiego w miarę standardowego. Też jak się ogrywało ten tytuł na konsolach, no to przecież korzystało się często z auto-aimu, no bo bardzo ciężko się grało manualnie na analogach. Tutaj w uprzywilejowanej sytuacji byli posiadacze blaszaków, którzy oczywiście mogli sobie dokładniej przycelować przy pomocy myszki, natomiast na analogach wcale się to jakoś mega fajnie nie ogrywało, zwłaszcza właśnie w takich misjach typowo nastawionych na strzelanie, na okładanie się z wieloma przeciwnikami naraz. Zobaczymy, jak to tym razem będzie wyglądało, ale mam nadzieję, że wreszcie twórcy trochę to usprawnią i przesuną to trochę do przodu, bo prawda jest taka, że w G T A pięć może jakieś tam lekkie poprawki były, ale moim zdaniem to już był na, na wtedy nawet, jak się ta gra ukazywała, dość archaiczny model strzelania. No i jeśli miałbym się w ogóle do czegoś przyczepiać, jeśli chodzi o G T A, no to właśnie do tego elementu. Oczywiście cała reszta zawsze dostarczała odpowiednią jakość, mieliśmy zawsze dobrą historię, fajne misje, przede wszystkim ogromną różnorodność, no i ciekawe, ciekawe misje poboczne. No generalnie zawsze to były tytuły, które w jakimś sensie te sandboxy popychały nam do przodu, cały gatunek właściwie. Natomiast właśnie jeśli miałbym się do czegoś tam czepiać, to właśnie do modelu strzelania i bardzo mnie ciekawi, jak to wszystko będzie wyglądało w przypadku części szóstej już tym razem. Jeśli chodzi o dzień premiery, to na chwilę obecną jeszcze go nie poznaliśmy, ale mamy, mamy tytuł dostać w dwa tysiące dwudziestym piątym, więc jeszcze trochę na niego poczekamy. Na razie nie wiadomo zupełnie, czy to będzie początek dwa tysiące dwudziestego piątego, czy może końcówka, czyli najgorętszy okres każdego roku growego, czyli zawsze właśnie ten czwarty kwartał, teoretycznie te największe premiery na wtedy są celowane, chociaż W ostatnim czasie też jak oglądacie, no to pewnie się tutaj sporo zmienia i każdy sobie zdaje z tego sprawę, że często końcówka roku wcale nie jest tak obłożona premierami, bo część twórców ucieka na przykład na pierwszy kwartał kolejnego roku, żeby właśnie nie rywalizować i nie pchać się w zatłoczony okres przedświąteczny. Także premiera w dwa tysiące dwudziestym piątym, natomiast na PlayStation pięć i na Xboxa Series X, no bo jeśli chodzi o pecety, to trzeba będzie poczekać dłużej. No i ci, którzy właśnie tak jak wam wspominałem, śledzą dotychczasowe dokonania Rockstaru, to szczerze mówiąc nie jest to jakieś wielkie zaskoczenie, bo przypominam, że chociażby G T A pięć pierwotnie ukazywało się najpierw na P S trzy i Xboxie trzysta sześćdziesiąt w dwa tysiące trzynastym. Posiadacze P C-ów musieli czekać na swoją wersję aż do dwa tysiące piętnastego roku, tam bodajże około półtora roku trzeba było poczekać. Natomiast jeśli chodzi o, na przykład o, w międzyczasie też ukazywały się wersje na P S cztery czy Xboxa One. No i generalnie tak patrząc na to, to oczywiście Rockstar jest tego typu firmą, która stara się zarabiać wielokrotnie na tym samym tytule. No i prawda jest taka, że przecież z czasem dostaliśmy także chociażby wersję na P S pięć i Xboxa Series X, więc właściwie na trzech generacjach ten sam tytuł się ukazał, czyli ten G T A pięć. No i niektórzy się już śmieją, że być może dostaniemy coś podobnego na P S pięć czy Xboxie Series X, że najpierw ten tytuł się tu ukaże, później na P S sześć jakaś usprawniona wersja, a kto wie, czy jeszcze na P S siedem nie dostaniemy jakiejś nowszej wersji G T A sześć. Zobaczymy, natomiast na razie fakty są takie, że tytuł jest pierwotnie szykowany na tą bieżącą generację konsol. Na P C-tach ukaże się prawdopodobnie około rok później. No i też przypomnę, że chociażby podobnie było w przypadku Red Dead Redemption, gdzie gra ukazywała się w dwa tysiące osiemnastym, natomiast blaszakowcy musieli czekać rok, czy tam rok i jeden miesiąc na swoją wersję i kto wie, czy coś podobnego teraz nie będzie miało miejsca. No ja muszę wam powiedzieć, że ze swojego punktu widzenia to ja jestem nawet zadowolony, bo ja jestem osobiście raczej konsolowcem, to znaczy ogrywam gry raczej na P S pięć czy Xboxie, no i dla mnie to nawet dobrze, że tytuł będzie dopracowany właśnie na te platformy jakby w pierwszej kolejności, no bo wszyscy dobrze wiemy, co się odbywa w tym roku, a mianowicie mamy tutaj festiwal gier, które są pra-, praktycznie nieukończone na premierę i później mocno patchowane jeszcze w kolejnych tygodniach czy miesiącach. Ja bym nie chciał takiej sytuacji, a też przypominam, że G T A to raczej jest seria, która jest raczej dopracowywana na premierę. Tam nie mieliśmy do czynienia z jakimiś krytycznymi bugami czy też błędami, które uniemożliwiają granie, albo z jakimiś dziwnymi tutaj przypadłościami graficznymi, że trzeba było czekać na przykład kilka miesięcy, żeby w ogóle w te tytuły dawało się grać. No nie, Rockstar zawsze dopracowuje te swoje tytuły w dużym stopniu. No i chciałbym, żeby coś podobnego miało miejsce właśnie w przypadku szóstki. No a jeśli twórcy na dzisiaj skupią się wyłącznie na dwóch platformach, no to jest duża szansa na to, że jednak tytuł podczas premiery no będzie dopracowany i nie będziemy musieli czekać, aż zostanie załatany wiele tygodni po premierze. Także z mojego punktu widzenia to nawet plus, natomiast no nie chciałbym być wyłącznie blaszakowcem, który musiałby czekać na tak duży tytuł, na przykład kolejny rok, no bo jednak tak biorąc to wszystko do kupy, no to wydaje mi się, że właśnie G T A sześć ma być szansę jednym z najważniejszych tytułów w ogóle bieżącej generacji, pewnie będzie najbardziej oczekiwany.
No i jak się już w końcu ukaże, no to domyślam się, że Rockstar po raz kolejny będzie starał się w jakimś sensie nam przesunąć cały gatunek do przodu. No i ja szczerze mówiąc, no nie mogę się doczekać. Bardzo chętnie sobie ogram tą szóstkę, natomiast no cóż, na razie wydaje się, że przynajmniej półtora roku jeszcze czekania. Natomiast sam trailer, no ja oceniam bardzo pozytywnie, chociaż szkoda, że oczywiście nie zostało nic zaprezentowane z samego gameplayu, no ale też domyślam się, że twórcy chcą nam trochę dawkować te wszystkie emocje i będą po prostu budować tak kampanię marketingową, że kolejne materiały będą się pojawiać pewnie co kilka miesięcy. Dajcie znać oczywiście, co wy myślicie o tym trailerze, czy wam się podoba, czy też czekacie na G T A sześć, no i co myślicie o tej decyzji, że na początku gra ukaże się jako time exclusive dla konsol, dla P S pięć czy Xboxa Series X. Czy byście pochwalali taką decyzję, czy też jesteście tym zniesmaczeni, bo na dzisiaj, też z taką teorią się spotkałem, że na dzisiaj to po prostu jest nie do pomyślenia, żeby duży tytuł triple A ukazywał, nie ukazywał się jednocześnie na wszystkich dostępnych platformach, które są na rynku. Także czekam na wasze komentarze, natomiast ode mnie to wszystko w tym krótkim vlogu. Dzięki za uwagę i do usłyszenia już niebawem w kolejnych materiałach. Trzymajcie się.